Witam wszystkich. To jest moja siedemset dwadzieścia. dwieście na sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Standardowe szkło. A tutaj moje rybusie. Jest to akwarium wielogatunkowe. I jak widać z dużą ilością roślin. Mam mieczyki, gupiki, molinezje, różne platki, glonojady, cudaczki. O, akurat mam tutaj jednego cudaczka. Mało widzę neonków czerwonych. No, oczywiście C O dwa musi być. Widać od razu przy takiej ilości roślin, jak to szybko wszystko rośnie. To akwarium było założone, o ile dobrze pamiętam, w kwietniu. Mamy już sierpień, a tak jak teraz wyglądało już po, po miesiącu, półtora. Tak szybko wszystko zarosło. Podłoże to zwykły żwirek budowlany z Obi. Troszkę wypłukany, do tego ewentualnie dorzuciłem, z tego co pamiętam, z jakieś piętnaście kulek G T. Do tego C O dwa i mamy efekt taki, jaki mamy. No, oświetlenie też swoją drogą jest w miarę mocno LEDowe. O, tu mamy szybkie ryski pandy i glonojada albinosa.
Już spiżowe złożyły mi ikrę. Wczoraj miałem jeszcze ikrę z klarów. Tych oto takich tych dużych. No. To jest chyba samiec, o ile się nie mylę. A tam jego, a tam samica. Mieczyki zmiksowane widlak. Berliński lira, można powiedzieć chyba. Kartki różnej maści. Gupik ala moskiewski, powiedziałem, bo to nie jest czysty moskiewski. A to zwykłe zbrojniki. Zbrojniki też mi złożyły ikrę dwa tygodnie temu. Na szczęście udany, że wszystko się wykluło. Sporo też kamienia Dragonstone mam. Tak, żeby miało się się maluchy w razie czego chować. No tutaj mamy co? Na głównym planie to właśnie lotos tygrysi czerwony, lotos Tajwan. Fajna roślinka nabyta półtora miesiąca temu, hydrokleja. Kolega, który mówił, że nie kupowałem, że będzie rosła chwast. No i faktycznie rośnie chwast. Bardzo szybko, fajnie puszcza nowe kłącza. Tutaj mamy bucki, tak zwane. Kryptykoryny zielona, bordowa. A tu mam ten mój fajny nabytek. Loricaria Red. Też mam około sześciu sztuk. Zbrojniki już widać, takie są już sporawe. Zakot samiec. O, tu mamy trochę większą już lorikarię. Się uda nam nagrać. Grzyby piesku. Bardzo fajna rybka. O, o taki już taki okaz większy.
Jeszcze młode skalarki, też od hodowcy, ale bardzo ładne. Mi się osobiście podobają. Przymknąłem malezję pomarańczowa. No i też ta klatka Mickey Mouse. Jakoś tak. Kilka czarnych mieczy też z własnej hodowli. Taka drobny ustek. No, szybki jest skubany. No i tak, no jest trochę tych rybek. Większość mam od hodowców, ewentualnie ze swojej hodowli. Ale to na kolejnym filmiku pokażę, co mam pod spodem, pod tym akwarium. No i z racji, że to jest moje pierwsze nagrywanie takie, mam nadzieję, że nie zanudziłem nikogo. Tak jak mówiłem, akwarium ma dopiero kilka miesięcy, dopiero niecałe cztery miesiące. I taki efekt.